Raport o gotowości startu drużyny składany sędziemu i drużyna ustawia się do startu. Za chwilę oglądać będziemy OSP Cygany.
A Paweł jest za nerwowy.
Grzesiek też nie lepszy.
No, Leszek też. On jak coś im nie wyjdzie, to wie. To zaraz będą.
Idzie dobrze, proszę Państwa. Linia stawna wykonana bezbłędnie. Rota pierwsza i już gotowa do wykonania zadania.
No woda!
Bardzo piękny bieg, pięknie wykonana konkurencja. Brawa dla drużyny OSP Cygany.
Czas. No.
Można sobie poradzić, naprawdę.
I ile?
Jeszcze nie.
Myślałem, że złapałeś.
Nie, no to ja kręciłem od samego początku.
Nie, 38?
No, coś takiego.
Nie, no. Tak będzie. Faworyci.
Zdecydowanie. To teraz punkty karne były, to jeszcze by można było
Nie podają. Podają.
Taki sam rezultat jak drużyna Smielowa. Drużyna z OSP Cygany również 40,4 sekundy bez punktów karnych.
No to już zwycięzca jest.